Zima w sercu upalnego lata? Takie oto orzeźwienie na dokładkę z morderczym twistem serwuje nam dzisiaj Aneta Jadowska, zabierając nas po raz trzeci już do nadmorskiej Ustki. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny lipcowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. I znów z Anetą wracamy do Ustki, by odkryć kolejne tajemnice rodu Garstków. Po trupie na plaży, po martwym sezonie nadszedł czas na Denata wieczorową porą od wydawnictwa SQN. Tym razem jednak przywita czytelników Ustka nie w sercu sezonu, ale Ustka zimowa, poświąteczna właśnie, wtedy, kiedy akurat wybrzeże Bałtyku maltretują przejmujące lodowate wichury i śnieżne zamiecie. Jeśli do tej pory nie czytaliście jeszcze książki o garstkach, cóż, można w nią w sumie wskoczyć w ich historię od środka. Natkniecie się co prawda w środku na kilka spoilerów, no nie będę udawać, ale można przez to przejść bez bólu. Kto jednak woli śledzić całą serię od początku, polecam oczywiście Trupa na plaży, a teraz zapraszam Was na recenzję Denata wieczorową porą bez spoilerów. Nadmorska Ustka po świątecznej gorączce i noworocznym szaleństwie powoli zwalnia turystyczne tempo. Właścicielki pensjonatu Wielka Niedźwiedzica wreszcie mogą nieco odsapnąć po wyzwaniach ostatnich miesięcy. Tajemnicze groźby, anonimy i równie anonimowe zaproszenie na bal do niejakiego uroczyska. Co z tego wszystkiego wyniknie? Jakie sekrety rodu Garstków tym razem ujrzą światło dzienne? O ile Trup na plaży należał w pełni do Madzi Garstki, natomiast w martwym sezonie brylowała szerzej Tamara Garstka, to w Denacie wieczorową porą główną gwiazdą jest seniorka rodu, czyli Maria Garstka. To również w moim odczuciu najpoważniejsza odsłona tej właśnie serii, pozbawiona też takiego hardkorowego, ciętego humoru, czarnego humoru i pozbawiona również tych licznych, znanych z poprzednich tomów, nerdowskich nawiązań. Aneta Jadowska stonowała nieco tę powieść, również nadając jej moim zdaniem takiego retrosznytu w duchu powieści Agaty Christie. Zamknięty zimową porą pensjonat, teraz odcięty od świata, ta jedna noc, która zmieni wszystko. Zaproszeni goście, tajemnicze spotkania i oczywiście liczne sekrety, które muszą wyjść na jaw. Konfrontacja z przyszłością i ujawnienie sprawców. W Denacie wieczorową porą Aneta zdecydowała się odkryć karty przeszłości naszej seniorki rodu, czyli Marii. Tłumaczy jej liczne zmartwienia i niedopowiedzenia, które pojawiały się w poprzednich tomach. Warto tutaj zaznaczyć, że ta ustecka seria Anety to nie jest kryminał per se, ale raczej opowieść obyczajowa, seria obyczajowa z zarysowanym wątkiem kryminalnym, zbrodniczym. Na pierwszy plan wychodzi tutaj bardzo ważny temat przemocy, przemocy w każdej swojej postaci, przemocy domowej, przemocy małżeńskiej, przemocy Mężczyzn wobec kobiet i kobiet wobec mężczyzn. Przemocy, która osiada wokół człowieka, wokół ofiary, która naznacza całe jego życie i przyszłe lata. To znak rozpoznawczy całej serii, to motyw główny fabuły, który po prostu pokazuje życie takim, jakie jest. Ze wszystkimi swoimi absurdami, dziwnościami, ale także z całym swoim okrucieństwem, które pojawia się nawet w tak idyllicznym miejscu przecież jak ustecki pensjonat. Jeśli jeszcze nie znacie serii z garstkami z Ustki, to słuchajcie, nie wahajcie się, czekają na Was zarówno tajemnice, moc śmiechu, ale też moc wzruszeń. Poznacie wyjątkowe kobiety, które zawsze walczą o swoje szczęście, nawet wtedy, kiedy świat wokół wydaje się być wrogi. Odwiedzicie też oczywiście Ustkę, która pod piórem Anety ożywa tym zbrodniczym, kryminalnym sznytem. No i zechce się Wam również tej usteckiej krówki, która, no powiem Wam tyle, jest najlepsza na świecie, właśnie jedną zjadłam. O! Nie mogło być inaczej, razem z wydawnictwem SQN zapraszamy Was na konkurs Denat wieczorową porą Anety Jadowskiej do wygrania dla Was. Pytanie konkursowe brzmi, która seria kryminalna jest Waszą ulubioną i dlaczego? No prościzna, wpisujcie swoje odpowiedzi w komentarzu pod filmem, konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, wyniki konkursu pojawią się w opisie pod tym filmem, jak również w specjalnym poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Jak wiecie, uwielbiam tę serię Anety Jadowskiej. Niejednokrotnie przecież spotkałyśmy się nawet w Ustce, Ustce, która jest moim rodzinnym przecież miejscem, które jest mi tak bliska, więc tym bardziej cieszy mnie właśnie seria Anety. To, co mnie tutaj zaskoczyło, to na pewno fakt, że w Sercu upalnego lata dostaliśmy tak naprawdę opowieść stricte zimową, lodowatą, taką na orzeźwienie właśnie. Pamiętajcie, że o wszystkich trzech tomach tej serii możecie sobie posłuchać tutaj na kanale Wielkiego Buka, możecie poczytać na blogu Wielkiego Buka, o Denacie również możecie poczytać, tam również znajdziecie kategorię, w której wpisuje się wielkobukowe bingo. No i co, a my widzimy się już w takim razie niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj, kochani, jesteście, Serce upalnego lata, książki na lato, jak znalazł, zawsze inspiruje. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy, literatura gatunkowa i literatura piękna. Jeśli Wam się to spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!